Witajcie, witajcie, witajcie. Sezon wakacyjny trwa, niektórzy są w rozjazdach po świecie, niektórzy bliżej po Polsce, która też ma mnóstwo barwnych zakątków. Ja natomiast chciałbym parę słów poświęcić dzisiaj rozgrywkom ligowym. Oczywiście piłka nożna na pierwszym miejscu. Jeśli chodzi o naszą ekstraklasę, no wszyscy są w szoku. Wisła Płock tak znakomicie wystartowała. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, ale inne drużyny czołówki, oczywiście Cracovia, która solidnością Jacka Zielińskiego imponuje. Pogoń Szczecin zostawiona przez Kostę Runjaicia jednak też daje radę. No i Stal Mielec jest bardzo wysoko. Mielczan też wielu skazywało na tylko i wyłącznie walkę o utrzymanie. Bardzo cieszę się, że Beniaminek Leszka Ojrzyńskiego też świetnie sobie radzi. No, Lech Poznań, wiadomo, na ten temat już wypowiedziano kilometry słów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części sezonu, ale myślę, że Lech jednak się podniesie. Kiedy patrzę na tabelę pierwszej ligi piłkarskiej, Wisła Kraków, ŁKS Łódź, Ruch Chorzów, Zagłębie Sosnowiec. Gdyby tak nie czytać nagłówka, w którą ligę chodzi, to rzeczywiście można by odnieść wrażenie, że jest to nasza piłkarska ekstraklasa, kluby niezwykle zacne, kluby, które sięgały po Mistrzostwa Polski, które sięgały po Puchary Polski, w tej chwili wiodą prym, ale gdzieś tam zaraz za tą czołówką usytuowała się niewielka sportowa enklawa pod tytułem Puszcza Niepołomice. Tam Tomasz Tułacz od ładnych kilku lat wykonuje nieprzerwanie, podkreślam, dobrą pracę i szyta na miarę pierwszej ligi ekipa, która w zeszłym roku spokojnie finiszowała, pozostając w lidze, teraz próbuje się odgryzać i gra taki niesforny futbol. Też mała ojczyzna Niepołomice na pewno jest warta tego, by o niej parę słów powiedzieć. Niebawem właśnie derby pomiędzy Puszczą a Wisłą Kraków. Kto by w Niepołomicach jeszcze przez ostatnie kilkadziesiąt, czy w ogóle kiedykolwiek lat myślał o tym, że do takiego derbowego pojedynku nie w Pucharze Polski, ani gdzieś tam towarzysko dojdzie. Zobaczymy, jak się to będzie układało. Jeśli chodzi o drugą ligę piłkarską, mamy oczywiście m.in. Kotwicę Kołobrzeg, która jest sensacyjnym liderem, która znakomicie wystartowała do sezonu, ale tam też nie brakuje zespołów, które jeszcze lata temu grały w piłkarskiej ekstraklasie, również jak choćby Hutnik Kraków, czy Stomil Olsztyn, czy Siarka Tarnobrzeg, czy Polonia Warszawa, czy Lubelski Motor, a więc dzieje się bardzo ciekawie. Oczywiście trwa także rywalizacja w tej najciekawszej części sezonu w lidze żużlowej, łyczek herbatki. Jeśli chodzi o Ekstraligę, wiadomo, że faworytem bitym jest Motor Lublin. Pamiętajmy, że Lew Częstochowski potrafi również zaryczeć, jak mówi przepowiednia, i też jest w stanie różne nieobliczalne rzeczy zrobić, no a mistrz kraju też jeszcze ostatniego słowa nie powiedział. Natomiast jeśli chodzi o pierwszą ligę, pochodzę z Podkarpacia i zawsze ściskam kciuki za zespoły z tego regionu. Wilki Krosno, które zakończyły rywalizację w zasadniczej części dopiero na trzecim miejscu, ale po drodze Wilki też będą musiały jeszcze uważać na swoją skórę, by coś im się nie przytrafiło w rywalizacji półfinałowej. Niemniej na pewno bardzo, bardzo fajnie się to dla Krosna poukładało i zobaczymy, czy rzeczywiście ta drużyna będzie w stanie pomieszać szyki Polonii Bydgoszcz, Czy Falubazowi Zielona Góra, drużynom, które były jakby z namaszczenia w trakcie rundy zasadniczej i bliżej końca właśnie predestynowane do tego, by awansować do żużlowej Ekstraligi na sezon 2023. Tak to wygląda. A ja przypominam z kolei wszystkim fanom quizu pod napięciem, że już niebawem powrót tego arcyinteresującego programu, będzie znów sporo ciekawych, nowych również gości, także jeszcze chwilę cierpliwości, uzbrójcie się w nią. No i pamiętajcie, quiz pod napięciem zawsze żywy, quiz pod napięciem forever.